Panie Jezu, w tej chwili zatrzymujemy się przed Tobą, otwieramy serca i pozwalamy, aby Twój pokój ogarnął nas jak cichy strumień, który koi zmęczoną duszę. Ty jesteś księciem pokoju, tym, który zwyciężył świat i w Tobie odnajdujemy odpocznienie, jakiego nikt inny dać nie może. Ojcze ukochany, ile razy szukaliśmy pokoju w niewłaściwych miejscach. Ile razy próbowaliśmy wypełnić pustkę rzeczami przemijającymi. Ale dziś chcemy wyznać, prawdziwy pokój pochodzi tylko od Ciebie. Pokój, który nie zależy od okoliczności. Pokój, którego nie burzą burze. Pokój, który podtrzymuje nas nawet wtedy, gdy wszystko wokół się rozpada. Panie, przyjmujemy Twój pokój. Pokój, który leczy stare rany, który ucisza niepokój, który odnawia nadzieję. Pokój, który napełnia umysł jasnością, a serce zaufaniem. Duchu Święty, tchnij na nas teraz. Ogarnij każde życie, które modli się w tej chwili. Niech Twoja obecność, cicha, lecz potężna, będzie odczuwalna w każdym domu, w każdym pokoju, w każdym sercu. Jezu, wyznajemy, przyjmuję pokój Chrystusa. A Ty, który słuchasz tej modlitwy, napisz w komentarzu: przyjmuję pokój Jezusa. To jest akt wiary, krok duchowy, otwarcie drzwi serca, aby On mógł wejść i panować. Panie, zamień ten pokój w ziarno życia. Niech każdy, kto powtarza tę modlitwę, poczuje, jak ciężar spada z ramion, jak znika niepokój, a światło Twojej obecności rozprasza ciemność. Dziękujemy Ci, Panie, bo Twój pokój nie zawodzi, nie kończy się, nie wyczerpuje. Jest wieczny, doskonały i dostępny dla każdego, kto Ciebie szuka. Dziś wybieramy życie w tym pokoju. Dziś wybieramy odpoczynek w Tobie. Dziś wybieramy przyjąć ten cenny dar, który płynie z Twojego serca. Amen.